Dzień dobry, temat dzisiejszej lekcji jest opis ruchu prostoliniowego. Jednym z podstawowych zagadnień, opisując ruch prostoliniowy, jest jego względność. Zastanowimy się nad względnością ruchu. Wyobraź sobie, że siedzisz sobie w swojej ławeczce, o, wyprostowany, i zasadnicze pytanie się rodzi. Czy ty jesteś w ruchu, czy nie jesteś w ruchu? No pewnie każdy z was w tej chwili się uprze. Nie, no siedzę, się nie ruszam. No i z takie z punktu widzenia pokoju czy klasy pewnie masz rację, ale spójrzmy na to inaczej. Wyobraźmy sobie, że jednak ta nasza ławka, ta nasza szkoła jest na, przecież na kuli ziemskiej. Czyli jeśli sobie wyobrazimy, że nasza, że my siedzimy jednak na kuli ziemskiej, a wszyscy wiedzą, że kula ziemska jest w ruchu, chociażby dookoła własnej osi, czy dookoła Słońca, to pytanie, patrząc z zewnątrz, z kosmosu, to my jesteśmy w ruchu czy w bezruchu? I tu już jest zupełnie inna odpowiedź. W końcu my wszyscy ruszamy się razem z kulą ziemską i to jeszcze z ogromną prędkością. Skoro prędkość, z jaką prędkością? czterdzieści tysięcy kilometrów, tyle ma równik, pokonujemy przez dwadzieścia cztery godziny. Czyli człowiek na równiku porusza się z prędkością, używamy kalkulatora, czterdzieści tysięcy podzielić przez dwadzieścia cztery, proszę bardzo, w przybliżeniu tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć przecinek siedem kilometra na godzinę. Z taką prędkością poruszamy się względem otoczenia naszej kuli ziemskiej. My siedzimy przy biurku i względem biurka się nie ruszamy. Natomiast względem Księżyca, względem Słońca jesteśmy w ciągłym ruchu. Więc co to znaczy, że ruch jest względny?
Ruch jest względny. To znaczy, że możemy go opisywać tylko względem układu odniesienia. Wyobraźmy sobie, że siedzimy w samochodzie. Tak? Samochód porusza się, jak widać, w prawo. Siedzą w nim dwaj pasażerowie w tym samochodzie. To pytanie, czy my jesteśmy w ruchu, czy nie jesteśmy w ruchu? Jesteśmy w ruchu względem mijanego drzewa. Oczywiście. Natomiast pasażer A nie jest w ruchu względem pasażera B. Kierowca nie jest w ruchu względem swojego pasażera, ale jest w ruchu względem mijanych drzew, względem innych samochodów oraz względem ruchu kosmicznego. Myślę, że rozjaśniłem, czym jest względność ruchu. W fizyce posługujemy się pojęciami toru ruchu, ale również posługujemy się pojęciem przemieszczenia, które jest pojęciem wektorowym. Wyobraźmy sobie, że mamy takiego ładnego, sympatycznego ślimaczka, tak? I on sobie pełza po naszym stole po jakimś określonym torze ruchu. Czyli pełznie sobie tak, jak to ślimaki mają w zwyczaju. Pełznie tak, pełznie tak, oj, zobaczył listek i pobiegł tu. I teraz początek jego ruchu zaczął się tu, w punkcie A. Koniec jego ruchu znalazł się tu i to jest punkt B. Ale w sumie on się przecież przemieścił z punktu B, A do punktu B. O. I w sumie przebył tak, takie przemieszczenie. I teraz odcinek A B nazywamy przemieszczeniem. A skoro on ma kierunek z A do B, no to jest wektorem. I taki wektor zapisujemy delta x jeszcze ze strzałeczką, bo przemieszczenie nie jest tylko ważne, jaki odcinek pięć centymetrów, osiem czy dwa kilometry, ale również w którym kierunku, gdzie się zaczęło i gdzie skończyło, czyli wszystkie cechy wektora. Punkt przyłożenia, kierunek, zwrot i wartość. Natomiast zielona trasa naszego ślimaczka, o, to będziemy nazywać torem ruchu albo drogą. Czy może być tak, że droga S równa się przemieszczeniu?
Czy jest taka możliwość? Wyobraźmy sobie, kiedy ten odcinek będzie równy drodze. Wtedy, kiedy ślimak będzie się poruszał po linii prostej. Czyli taką sytuację mamy, kiedy jest ruch prostoliniowy. Wtedy przemieszczenie równa się drodze. No i takie ruchy będziemy na naszym kursie omawiać, ponieważ realizujemy kurs podstawowy, nie będziemy sobie utrudniać. Prędkość jest wielkością wektorową. Oznaczamy ją literką V właśnie z takim strzałeczką. Co to znaczy, że prędkość jest wielkością wektorową? Przypomnijmy sobie jeszcze raz. O, jeżeli to jest nasz samochodzik, który się porusza jakąś prędkością, to on przecież porusza się w kierunku poziomym, tak? Nie pionowym, tylko poziomym. Lewa, prawa. Czyli ma jedną cechę. Dalej. Ma kierunek, proszę zobaczyć. O, czyli nie tylko kierunek, ale i zwrot. Czyli kierunek, dwa, zwrot. Co jeszcze ma? Punkt przyłożenia i wartość. Wielkość, długość tego wektora, o, to jest wartość. Mamy cztery cechy. Kierunek, zwrot, punkt przyłożenia i cztery wartość. Dlatego prędkość jest wektorem. Wzór na prędkość. Prędkość w ruchu prostoliniowym, jednostajnym będziemy określać V równa się S przez T, gdzie V to jest prędkość, S droga, równa przemieszczeniu, bo to ruch prostoliniowy, i T czas ruchu. Jednostkami czasu jest w układzie S I sekunda, jednostką drogi jest metr w układzie S I. W związku z tym prędkość będziemy podawać najczęściej w metrach na sekundę. Oczywiście jest to wzór na prędkość w ruchu jednostajnym prostoliniowym. A spróbujmy się zastanowić, co to znaczy ruch jednostajny prostoliniowy i prędkość w tym ruchu jednostajnym prostoliniowym. Wyobraźmy sobie, że ciało porusza się z prędkością dwa metry na sekundę w ruchu jednostajnym prostoliniowym. To znaczy, że po pierwszej sekundzie pokonało drogę dwóch metrów. Po dwóch sekundach ma już zrobione cztery metry. Po trzech sekundach sześć, po czterech sekundach osiem metrów i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeśli w ruchu jednostajnym prostoliniowym droga, czyli przemieszczenie wynosi załóżmy dwadzieścia metrów, czas tego ruchu wynosił załóżmy pięć sekund, to prędkość w ruchu jednostajnym prostoliniowym obliczamy z tego właśnie wzoru S przez T. Czyli prędkość będzie się równać dwadzieścia metrów przez pięć sekund, czyli ciało poruszało się z prędkością dwadzieścia przez pięć jest cztery metry na sekundę. I co sekundę będą cztery metry przybywać. Tak musiało być, skoro pokonało dwadzieścia metrów w pięć sekund. Czyli musiało przybywać co sekundę cztery metry. Tak należy rozumieć prędkość w ruchu jednostajnym prostoliniowym. Ale my w naszym życiu bardzo często, bardzo rzadko obserwujemy ruch jednostajny prostoliniowy. Najczęściej on jest niejednostajny i nieprostoliniowy. Jak jadąc do szkoły autobusem, pociągiem, rowerem, tramwajem czy deskorolką, to możemy określić całą drogę. Możemy zmierzyć cały czas. A wiadomo, że w międzyczasie zwalniamy, przyspieszamy, autobus staje, yy, przyspiesza, zwalnia, kogoś wysadza. Dlatego prędkość średnią oblicza się ze wzoru V śry, w którym musimy wziąć całą drogę S C do całego czasu. Czyli cała droga to jest właśnie S C, a cały czas jest T C. Weźmy sobie oczywiście przykład.
No i rozwiążmy sobie takie proste zdanie. Oblicz prędkość średnią ucznia, który ze stacji kolejowej do szkoły szedł pół godziny, a odległość wynosiła dwa przecinek trzy kilometra. Co mamy tu dane? Oczywiście drogę całkowitą S C równą dwa przecinek trzy kilometra oraz czas. Przecież szedł do szkoły szedł pół godziny. Każą nam obliczyć średnią prędkość V S R. W związku z tym mamy wzór na prędkość średnią, że to jest droga całkowita do czasu całkowitego. Wstawiamy do wzoru i obliczamy. Droga dwa przecinek trzy kilometra, natomiast czas pół godziny. Stąd prędkość średnia wynosi, bierzemy oczywiście kalkulator jak zawsze, dwa przecinek trzy podzielić przez pół równa się cztery przecinek sześć kilometra na godzinę. Taka była jego prędkość średnia w czasie dążenia do szkoły. A co by było, gdybym chciał tą prędkość cztery kilometry na godzinę podać w metrach na sekundę? cztery przecinek sześć kilometra na godzinę. Zamienić na metry na sekundę. Jak to zrobić? Już pokazuję. cztery przecinek sześć kilometr to jest tysiąc metrów. Godzina to jest trzy tysiące sześćset sekund. I teraz tylko tak naprawdę trzeba wykonać to działanie. cztery przecinek sześć razy tysiąc metrów przez trzy tysiące sześćset sekund. I to się równa cztery tysiące sześćset metrów przez trzy tysiące sześćset sekund. Zera się skracają, czyli tak naprawdę kalkulatorem wystarczy wykonać czterdzieści sześć podzielić na trzydzieści sześć równa się jeden przecinek dwadzieścia osiem w przybliżeniu równa się jeden przecinek dwadzieścia osiem metra na sekundę, czyli cztery kilometry na godzinę to jest mniej więcej to samo co jeden przecinek dwadzieścia osiem metra na sekundę. Przeliczanie prędkości z metrów na sekundę na kilometrów na godzinę i odwrotnie. Zobaczmy. Podpunkt A. Podaj prędkość W metrach na sekundę. I tak miejmy na przykład przykład dziesięciu kilometrów na godzinę. Jak sobie z tym poradzić? Wiemy, że jeden kilometr to jest tysiąc metrów. Natomiast godzina to jest trzy tysiące sześćset sekund. I teraz stworzymy sobie taki przelicznik, który będziemy używać już zawsze. Jeżeli podzielimy licznik i mianownik przez tysiąc, przez tysiąc, o, i licznik i na mianownik, mamy prawo, zgodnie z prawami ułamka, przez tysiąc, to mamy, że jeden przez trzy przecinek sześć. jeden metr przez trzy przecinek sześć sekund przez tysiąc, czyli raz, dwa, trzy. Trzy przecinki tu przesunąłem, prawda? I co my mamy w związku z powyższym? Mamy dziesięć przez trzy przecinek sześć, o, jednostka oczywiście jest metr na sekundę. I to się równa, używamy kalkulatora, wychodzi dwa siedem siedem siedem, czyli w przy-, w przybliżeniu dwa przecinek osiem metra na sekundę. Chodzi o to, że ten przelicznik trzy przecinek sześć powtarza zawsze i to jest, że tak powiem, e, skrócony sposób na przeliczanie. Czyli jeżeli weźmiemy następny przykład, gdzie mamy na przykład siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, zamienić na metr na sekundę, to wystarczy siedemdziesiąt dwa podzielić przez trzy przecinek sześć i to się równa dwadzieścia kilometrów na, to jest równa się dwadzieścia metrów na sekundę. Nie wierzysz? No to proszę zobaczyć. siedemdziesiąt dwa kilometry, czyli tysiąc metrów, podzielić przez trzy tysiące sześćset sekund równa się. No teraz wykonajmy te działania. siedemdziesiąt dwa razy tysiąc to jest siedemdziesiąt dwa tysiące metrów przez trzy tysiące sześćset sześćset sekund. Zera oczywiście się skracają. Pyk, pyk. I zobaczcie. Mamy siedemset dwadzieścia podzielone przez trzy przecinek sześć. Proszę użyć kalkulatora i zobaczcie, to wychodzi dwadzieścia metrów na sekundę. Czyli odkryliśmy bardzo fajny przelicznik. trzy przecinek sześć. No to użyjmy go. To weźmy sobie teraz o taką prędkość sto kilometrów na godzinę. Zapowiadają huragan sto kilometrów na godzinę, ale czasami podają huragan w metrach na sekundę. Ile to będzie metrów na sekundę? To jest po prostu sto podzielić przez trzy przecinek sześć i to się równa. Odpalamy znów kalkulator. sto podzielić przez trzy przecinek sześć równa się w przybliżeniu dwadzieścia siedem przecinek osiem metra na sekundę. To proszę bardzo, spróbujcie się sami przeliczyć. trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. Proszę przeliczyć na metry na sekundę, czy dwieście kilometrów na godzinę proszę przeliczyć na metry na sekundę. Można sobie spróbować tą metodą powoli, krok po kroczku, a potem tylko tą magiczną liczbą trzy przecinek sześć. Sprawdzamy się. No i sprawdzamy, czy wyszło dziesięć metrów na sekundę, bo odwrotnie będziemy mnożyć przez trzy przecinek sześć za chwilę, a i tutaj mamy dwieście kilometrów, czyli dwa razy tyle, co sto kilometrów, czyli pięćdziesiąt pięć przecinek sześć metra na sekundę. I teraz ćwiczenie odwrotne. Podaj prędkość w kilometrach na godzinę. No i weźmy przykład jakiś pierwszy. Mamy na przykład piętnaście metrów na sekundę. Jak to zamienić na kilometry na godzinę? Kilometr ma tysiąc metrów, więc jeden metr to jest jedna tysięczna kilometra. Natomiast godzina ma trzy tysiące sześćset sekund, bo sześćdziesiąt razy sześćdziesiąt, więc jedna sekunda to jest jedna trzy tysiące sześćsetna godziny.
Dzielenie ułamków to jest mnożenie przez odwrotność. Przypomnę na boku, może nie wszyscy pamiętają. Czyli mamy A przez B dzielone przez C przez D, to się równa A przez B razy odwrotność drugiego, czyli D przez C. Czyli możemy napisać, że piętnaście razy jedna tysięczna razy trzy tysiące sześćset pierwszych, bo to jest odwrotność drugiego, kilometrów na godzinę. A to się równa piętnaście razy trzy tysiące sześćset przez tysiąc kilometrów na godzinę. Zera się skracają. O, tu zero zgubiłem. Zera się skracają i mamy trzy tysiące sześćset przez tysiąc i wynosi to piętnaście razy. I teraz znów otrzymaliśmy magiczny przelicznik, bo trzy tysiące sześćset przez tysiąc to jest trzy przecinek sześć kilometra na godzinę, a to się równa, używamy znów kalkulatora, piętnaście razy trzy przecinek sześć równa się pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Czyli oczywiście możemy to rozumowanie całe przeprowadzać, albo w skrócie stosować przelicznik trzy przecinek sześć. No to zobaczmy. Mamy prędkość trzydzieści metrów na sekundę. I ile to jest kilometrów na godzinę? Wystarczy trzydzieści pomnożyć przez trzy przecinek sześć i mamy sto osiem kilometrów na godzinę. Nie wierzysz? No to nic prostszego. trzydzieści i mamy metry na sek-, metry zamieniamy na kilometry, czyli będzie jedna tysięczna kilometra podzielić przez jedną trzy tysiące sześćsetną godziny, tak? Dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność i mamy, że to jest trzydzieści razy trzy tysiące sześćset przez tysiąc kilometra na godzinę. A to się równa trzydzieści razy trzy tysiące sześćset Równa się sto osiem tysięcy kilometra przez tysiąc. tysiąc się skraca i mamy sto osiem kilometrów na godzinę. Jak widzicie, odkryliśmy magiczny przelicznik. Czyli żeby z metrów na sekundę trzeba pomnożyć razy trzy przecinek sześć, a żeby z kilometrów na godzinę przejść na metr na sekundę trzeba podzielić. Proszę spróbować teraz samodzielnie przeliczyć na kilometry na godzinę. dwa metry na sekundę na przykład, czy zrobimy huragan czterdzieści pięć metrów na sekundę. Proszę włączyć pauzę i spróbować samodzielnie. No i proszę bardzo, sprawdzamy. dwa razy trzy przecinek sześć jest siedem przecinek dwa kilometra na godzinę, natomiast czterdzieści pięć razy trzy przecinek sześć jest sto sześćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Jak to jeszcze tak zapamiętać? Ja zapamiętam w ten sposób, że dziesięć metrów na sekundę to jest trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. Czyli trzeba zawsze przemnożyć przez trzy przecinek sześć, a żeby w drugą stronę zrobić, to trzeba podzielić przez trzy przecinek sześć. Ja to tak zapamiętałem. Na koniec naszych rozważań o prędkości spróbujmy rozwiązać jeszcze jedno zadanko, w którym pokażę Wam, jak przekształcać wzory poprawnie i dlaczego tak się przekształca, a nie inaczej. Czytamy zadania. Jaką drogę przebył rowerzysta? Czyli oczywiście pytają nas się o drogę. Prawda? W czasie trzydziestu minut, czyli czas wynosi trzydzieści minut. Jadąc z prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę, czyli mamy podaną prędkość, która jest dwadzieścia kilometrów, kilometrów na godzinę. Mamy obliczyć drogę. Mamy wzór na prędkość i niewiadomą S, czyli ono, musimy ją wyrzucić z wzoru. Wzór fizyczny to jest równanie matematyczne, w którym lewa równa się prawej, tak jak w matematyce. I matematyka mówi, że możemy pomnożyć lub podzielić dowolne równanie przez dowolną wielkość równą, różną od zera, a wynik równania będzie taki sam. Czyli mam prawo pomnożyć przez dowolną wielkość nasze równanie. Będę robił takie działania, żeby na początek pozbyć się stąd mianownika. Kiedy się pozbędę? Jeśli pomnożę przez t. Dlaczego? No zobaczcie.
V razy T równa się, oczywiście działanie musi być obustronne. Inaczej nie wyjdzie. Równa się S przez T razy T. Widać, że działanie obustronne? Pomnożyłem obustronnie przez T. Po co? Po to, żeby mi się T w mianowniku i w liczniku skróciło. I w związku z tym mam, że V razy T równa się S. Zamieniamy lewą na prawą. S równa się V razy T i już właściwie prawie, że możemy rozwiązywać zadanie. Tyle tylko, że nam się tutaj jednostki nie zgadzają. Tu jest czas w minutach, a tu jest czas w godzinach. Dlatego zamienimy te minuty na godziny. zero przecinek pięć godziny i teraz możemy dopiero wstawiać. S równa się prędkość dwadzieścia kilometrów na godzinę razy czas pół godziny. Stąd S oczywiście będzie się równało dziesięć kilometrów. Ale w sumie to zadanie można było zrobić przecież w pamięci. Skoro prędkość jest dwadzieścia kilometrów na godzinę, to znaczy, że w jedną godzinę rowerzysta przebywa dwadzieścia kilometrów. To w trzydzieści minut, czyli w pół godziny, połowę tej wielkości, czyli dziesięć kilometrów. Może czasami lepiej zadania rozwiązywać na zdrowy rozum, aczkolwiek zawsze będę polecał wzór i przekształcanie wzorów, bo to też jest fajne ćwiczenie. Dziękuję.